I tak. Tutaj opowiada, że dług to siedem tysięcy, ale tak. Zastanów się dobrze, mam tu. Wolę cię zastrzelić.
Смотрите, кто к нам колеса катит!
Co jest? Nic nie mogę wyciągnąć. Kiedy jest save? Czytaj grę. O Jezu, jak się cieszę, że są autosave'y. W ogóle nawet się ruszyć nie mogłem. Miło. O, już. Uszykujmy. Aha, nawet nie możemy porozmawiać z chłopem.
Schowaj tę pukawkę albo zrobię z tobą porządek.
To ja sobie jakoś pod kątem. Tak, ym, to. To jest potęga. On ma tą samą broń, więc... Zgarniemy to, zgarniemy to, zgarniemy to, zgarniemy to, zgarniemy to. No się nie możemy ruszyć, fajnie. Bierzmy to. No i też ta strzelba jest automatyczna, więc... Nimi już trzeba ce-, już nimi trzeba celować.
Твою!
On strzelba. Dobra, pobawimy się teraz karabinkiem. Save'niemy. Nie no, dajcie sobie spokój z granatami. Chcecie się bawić? Ja też mam granaty. <laughs> Go wyrypało. Przycelowanie. Dobra. Celować nie umiem. Ty, co do mnie strzela? Już? Chyba już.
A nas złapali w kleszcze.
На тебе, на! Вали, вали его! Я ж тебя гранатой, фраер!
Dobra, jeszcze jeden. Dobra, jedną. Teraz, z tych, co jeszcze jeden żyje? Gdzie on jest?
На, сука, яблочко!
Na suka? Ja ci dam suka. Moje są mocniejsze. O, tutaj jest coś. Co jest? Jakim cudem nie, nie wyszło? Nie pękło. Jak ja uwielbiam granaty w tej grze. Pękło? Pękło. Aż go wyrypało. Zjedzmy apteczkę. Aha. Save'nijmy. I weźmy strzelbę. Ta odłamkowa amunicja działa jak tak jakby przeciwpancerna. Jak normalne naboje, tylko że grubszy wkład. Jak naboje granatnikowe, o, ujmę to tak. Duże obrażenia, wielka celność. Właśnie nie wiem, czy takie duże obrażenia. Wiem, że wielka celność, też duże obrażenia, ale mały rozprysk. I to jest najgorsze. Bo śrutem się wali na oślep i jakiś nabój na pewno zawsze trafi. Ciekawe czy nie. To nie jest oteksturowane. To też nie. Choć fajnie by tam było wejść. Sprawdźmy te trupy. O, naboje. Miło. Good idea. Aha. Co zebraliśmy? To. To nam na razie niepotrzebne. Nie wiem, wszystkich na pewno nie będę zbierał. Bo to się nie opłaca. Praktycznie. Właśnie dlatego to się nie opłaca. Co możemy walić? Jak to wyrzuć wszystko?
No i tyle. Teraz zgarniemy od tego to. Z tego zbierzemy i ruszymy. Tak, teraz to będzie... Yy, tu, tutaj musimy się udać. Ja chcę jeszcze zahaczyć o po prostu anomalię, żeby zabrać artefakty, bo te osiem i pół kafla. Nie, to jest osiemdziesiąt pięć tysięcy. Tam jeszcze nie chcemy iść. Nie, jest jasno w miarę. Tam będziemy kiedy indziej szli. Jak będziemy się chcieli wybrać na ostatnią misję naukowców i na ostatnią misję w ogóle, żeby przejść do następnej lokacji. Jedyne, co można zarzucić temu egzoszkieletowi, to, że nie można w nim biegać, dopóki się nie znajdzie trzecich narzędzi. Te trzecie narzędzie znajduje się w trzeciej lokacji. Odpalmy sobie. O, i pokażę wam, jak działa ten detektor. Weźmiemy sobie jeszcze jakiś pistolet. O, ten na przykład. O, pokazuje anomalię. Różne anomalie są na różno zaznaczone. Takie kółeczka teraz to jest anomalia akurat powietrzna. Na nią właśnie chcę uważać. To takie mniejsze, bardziej takie jakby płomyk zrobione, to jest anomalia ognista. No, same obrażenia ogniste, to można załapać. I można teraz je wymijać. O, i pokazuje nam taki na przykład grawi. I można spokojnie przechodzić koło nich. Że mamy na sobie egzoszkielet, to nas ciężej przyciągnąć, bo naprawdę sporo ważymy. No i możemy wyjść z tej anomalii. Save'niemy. Aha. I teraz udamy się zabić kolejne mutanty, żeby zaliczyć kolejny quest.
Na szczęście to nie... No nie. Mnie denerwuje spadanie w coś takiego. I na nie jest bardzo przydatne mieć pistolety. Nie! To ja się z wami witam już. I witam was, witam was już z powrotem. Przepraszam, jeżeli tam mnie ucięło w pół zdania. Jolo. Wchodzimy. I tutaj, żeby nie stracić żadnej broni, bierzemy te naboje. Właściwie tą broń.